Witam po przerwie na moim kanale Zdrapki D E i przechodzimy do drugiej części. Z tego, co się orientujecie, to w pierwszej części zdrapałem te zdrapki od jeden do pięciu euro i tam była no, dosyć spora wygrana. Oczywiście napiszę w pierwszej części pod filmem. A teraz przechodzimy do drapania drugiej części, czyli zdrapki po dziesięć euro i mamy tak platynę i sztabkę złota. Czyli tak, idziemy sobie drapać raz jedną, raz drugą. Zaczniemy od sztabki. No i jak zawsze życzę miłego oglądania. Zapraszam do subskrypcji kanału, jak i łap, dania łapkę w górę. No i co? Miłej zabawy i zaczynamy. W tej oto zdrapce chodzi, żeby znaleźć pod tymi tutaj polami albo sztabkę, taką jak tu na dole pokazuję, albo liczbę dziesięć. Jeżeli znajdziemy tu liczbę dziesięć, to wygrana suma mnoży się razy dziesięć. Mamy do wygrania w tej zdrapce dwa razy po dwieście pięćdziesiąt tysięcy, jak i cztery razy po pięć tysięcy. I niby oni się tutaj chwalą, że to jest najlepsza szansa na, na zgarnięcie pięćdziesięciu euro. No i się zaraz przekonamy o tym. Dobrze, żeby nie przeciągać, zaczynamy drapać. Mój drapak oryginalny, duży zdrapek, do dużych zdrapek z większą dziurką. No i jedziemy. Pierwsze pole. jeden. Liczba jeden. I obok pole. Liczba szesnaście. Liczba sześć. I liczba dziewięć. Liczba dwanaście. Liczba siedemnaście. Liczba jedenaście. I liczba osiemnaście. Następnie liczba trzynaście i liczba czternaście. Liczba piętnaście i liczba dwadzieścia.
Liczba pięć, liczba siedem. Przypominam, że szukamy sztabki złota albo dziesiątki. Liczba cztery i ostatnie pole, liczba trzy. Odrzucamy tę zdrapkę. Następna zdrapka to jest platynowa siódemka. Bardzo znana, lubią. Mamy dwadzieścia szans na zgarnięcie pół miliona. Jeżeli będzie tłusta siódemka, wygrywamy sumę obok, gwiazdka, jeżeli będzie, wygrywamy tą sumę razy dziesięć. I jeżeli będzie plik, wygrywamy z góry na dół dwadzieścia, dwadzieścia sum. Czyli nie ma co tu czekać. Zaczynamy drapać. Jeszcze raz przypominam o subie i łapce w górze. Napiszcie coś pod filmem, będzie bardzo miło. Dziękuję za oglądanie i jedziemy. Szukamy siódemki. I mamy piętnaście, osiem, jeden, cztery, czternaście, dwa, cztery, dwanaście, pięć, dziewięć, sześć, dwa, osiemnaście, jedenaście, trzynaście, dziewiętnaście, trzynaście, dziesięć i dwadzieścia. Przechodzimy do następnej zdrapki i na przemian. Za dziesięć euro sztabka złota. I jedziemy. trzynaście, siedemnaście, jedenaście i jeden. trzy, szesnaście, dwadzieścia, cztery, osiem, dziewięć, było blisko, czternaście, dziewiętnaście, piętnaście, dwanaście, siedem i dwa. Odrzucamy na bok, nietrafione. I platynowe siedem. Jedziemy. dwadzieścia, dziewięć, siódemka pierwsza tłusta, pięć, osiem, trzy, jedenaście, osiemnaście, dwa, czternaście, jeden, trzynaście, cztery, dziewiętnaście, dwa, piętnaście. Następna siódemka tłusta. szesnaście, dziesięć i osiemnaście.
Bardzo ładnie, bardzo ładnie. Dwie siódemeczki. To co, sprawdzamy. Zdrapka numer zero dwa. Jestem ciekaw, czy jak ktoś kupił zero zero jeden, czy tam też coś było. Czyli w dwójce są dwie siódemki. I lecimy z góry. Pierwsza siódemka, co nam dała? dziesięć euro. I na dole dziesięć euro. Czyli ta zdrapka jest na plusie dwadzieścia. Dajemy na bok. Proszę bardzo, na bok odkładamy. I wjeżdża następna zdrapka. Sztabka. Przypominam, że szukamy takiej oto sztabki, jak tutaj jest, albo dychy. Liczba dziesięć. I tak, dwa, pięć, szesnaście, osiem, siedem, trzy, jedenaście, dziewięć, jakże blisko, siedemnaście, dziewiętnaście, sztabka i już tu za coś zmazałem. dwa, na pewno jest dwa i jest chyba pięć albo euro. jeden, dziesięć, trzynaście, czternaście i cztery. No to co? Zobaczymy, co tu jest pod tą sztabką. dwadzieścia pięć euro. No super. I następna. Następna siódemeczka. Tych siódemek to jest już druga edycja. I mamy sześć razy możliwość po pół miliona wygrania. osiemnaście razy po dwadzieścia pięć tysięcy. czterysta razy po tysiąc. Hmm. A w kolekturze można odebrać dwieście pięćdziesiąt euro, od razu wypłacą. No i po resztę to trzeba się zgłaszać do głównej kolektury. Hmm. Czyli jeden do dwóch milionów jest szansa wygrania pół miliona. Proszę bardzo, żeby wygrać pół miliona jest jeden do dwóch milionów. Ryzyko. Czyli takie ryzyko, jeżeli chodzi o, jeżeli by porównać z grami takimi jak Lotto, to jest na przykład w normalnym Lotto jeden z czterdziestu dziewięciu to jest jeden do czternastu milionów, a tu jest jeden do dwóch milionów.
No, czyli niby co trzy przecinek trzydzieści trzy kuponu wygrywa tej zdrapki, co nie? Dla mnie bardzo interesujące. Dobra. Nie ma co gadać. Zdrapujemy. Zobaczymy, co będzie. I mamy dwanaście, jeden, szesnaście, sześć, jedenaście, pięć. Jest pierwsza gruba siódemka. piętnaście, trzy, dwadzieścia, trzynaście, dziewięć, pięć, dziewięć i czternaście. Proszę bardzo, tu mamy siódemkę grubą. No to co? Patrzymy, co jest pod nią. Zobaczmy, co jest pod nią. I tu mamy, no nie mylę się, dokładnie. Mamy dwadzieścia euro. No super, odkładamy na bok. I bierzemy następną. Złota, złota sztabka. No i zaczynamy. Oczywiście szukamy sztabki albo liczby dziesięć. Liczba dziesięć mnoży nam wygraną razy dziesięć. I mamy trzynaście, siedemnaście, osiemnaście, sześć, siedem, dwadzieścia, dziewiętnaście, trzy, pięć, jeden, dwanaście, dwa, cztery, szesnaście, piętnaście i ostatnie pole dziewięć, jakże blisko. Odkładamy na bok. Następna zdrapka, siódemka. I jedziemy. szesnaście, osiem, sześć, dziewięć, pięć, dwanaście, piętnaście, dziewięć, trzy, osiem, dziesięć, dwadzieścia. Gruba siódemka. czternaście, piętnaście, jedenaście, dwa, jeden, dwadzieścia i gruba siódemka. Oczywiście te zdrapki kupowałem w pewnym przeze mnie opracowanym systemie. Jestem bardzo zaskoczony. No i chciałbym się w pewien sposób jakoś podzielić z takimi graczami, którzy wiedzą, o co chodzi. Dlatego, że mój się kanał rozwija, dawajcie subskrypcję. Ja potem podam swój e-mail i jakoś, jakoś to zrobię, że po prostu tym najlepszym i tak dalej zdradzę tą tajemnicę, nie?
Czyli co? Przechodzimy do drapania. Mamy dwie siódemki grube. No to co? Jedziemy. Co w pierwszej? dziesięć euro i w ostatniej dziesięć euro. Czyli mamy dwadzieścia. Super. I na stół wjeżdża sztabka złota. Ja sobie łyknę kawkę. Hmm. Przypominam, że to jest drugi odcinek z całej tej serii. Czyli te pierwszy odcinek to są drobne zdrapki od jeden do pięciu. Pod odcinkiem tym pierwszym napiszę, ile była wygrana. I teraz mamy zdrapki od, po dziesięć euro. Co nie? No. Dobra, nie ma co gadać. Drapiemy. Szukamy sztabki złota albo dychy. I w pierwszej mamy pięć, jedenaście, jakże blisko, szesnaście, jeden, trzynaście, siedemnaście, dwa, osiem, dwadzieścia, siedem, osiemnaście, sześć, dwanaście, piętnaście, czternaście i dziewiętnaście za pięć tysięcy. <laughs> Dobrze by było. Odkładamy na bok. Dobrze. I na stół wjeżdża platynowa siódemka. To co? Zapraszam do miłego oglądania i drapiemy. szesnaście, trzynaście, sześć, piętnaście, gruba siódemka, dziewięć, dwa, pięć, dwanaście, dwadzieścia, piętnaście, czternaście, trzy, dziesięć, sześć, cztery, jeden, dziewięć i jedenaście. No to co? Sprawdzamy, co jest pod siódemką. A pod siódemką mamy dziesięć euro. I ostatnia siódemka na dzisiaj, jaką mam. To co? Żeby nie zanucza-, zanudzać, zaczynamy drapać. Szukamy grubej siódemki. czternaście, dziewięć, cztery, dziewiętnaście, dziesięć, osiemnaście, osiem, sześć, dwa, jedenaście. Gruba siódemka. szesnaście, sześć, dwadzieścia, piętnaście, trzynaście, pięć, dwa, dziewiętnaście i dwanaście. Jak mówię, te zdrapki kupiłem w pewnym systemie i może niektórym zdradzę, jaki to jest system. Zobaczymy. Dawajcie suby, dawajcie łapki w górę, komentarze i obserwujcie mój kanał. Tu się będzie działo coś. Nauczę się jeszcze filmy obrabiać. Na razie są filmy prosto zrobione, wybaczcie to. Na pewno będą lepiej obrobione, będzie ładniej zrobione. Muszę zobaczyć, że jest sens dla kogo to robić. Jeżeli będzie dużo oglądających i tak dalej, będzie super. Dobra, a my nie ma co gadać. Sprawdzamy, co jest pod naszą siódemeczką. Siódemeczko, siódemeczko, pokaż nam, co masz. A tu jest dziesięć euro. Jakże super. Czyli tak, podsumowując, z tego filmu zrobiłem dwa odcinki, to jest drugi odcinek. Zaraz go wrzucę, możecie sobie oglądać. I co, życzę miłego dnia i fajnie, że byliście. Dziękuję, trzymajcie się, hej, cześć.